Film przedstawia wykonanie paznokci żelowych naturalnych na tipsie mlecznym. Do wykonania paznokci stosujemy produkty I B D. Zaczynamy od dezynfekcji i odtłuszczenia dłoni klientki środkiem Nail Prep I B D. Jeżeli pracujemy bez rękawiczek, należy tą samą czynność wykonać na własnych dłoniach. Kolejnym etapem jest odsunięcie skórek. By je zmiękczyć, możemy nałożyć remover. Odczekać chwilkę i odsunąć skórki przy pomocy drewnianego patyczka do manicure bądź kopytka. Na tym etapie dopasowujemy tipsy do paznokci. Tips musi dokładnie przylegać od jednego boku płytki do drugiego. Jest to bardzo istotny etap przy stylizacji paznokci. Na filmie użyto mleczne tipsy amerykańskiej firmy Lamour Focus Nail wykonane z plastiku A B S. Przystępujemy do przygotowania naturalnej płytki paznokcia. Zaczynamy od zmatowienia. Najlepiej stosować delikatny pilnik o ziarnistości około sto osiemdziesiąt. Starannie należy przygotować zwłaszcza okolice przy skórkach, ponieważ w tych okolicach najczęściej występują problemy typu podpowietrzenia. Trzeba uważać, by nie nadwyrężyć płytki paznokcia. Powinno to być delikatne zmatowienie, a nie piłowanie. Paznokieć przed przedłużaniem nie może posiadać żadnych świecących powierzchni. Najlepiej dla pewności użyć jeszcze bloczek. Oczyszczamy paznokcie z pyłu. Do tego używamy szczoteczki bądź pędzelka do pyłu. Na kieszonkę wcześniej dopasowanych tipsów aplikujemy klej. Na filmie zastosowano żelowy klej I B D wypełniający nierówności. Przykładamy rant kieszonki do brzegu wolnego paznokcia i delikatnie dociskamy do jego powierzchni. Chwilę przytrzymujemy po bokach tipsa. Obcinamy tipsy na pożądaną długość przy pomocy gilotynki do tipsów. Opracowujemy tipsa. Zaczynamy od boków, delikatnie je spiłowując. Następnie nadajemy odpowiedni kształt. Zacieramy granicę między paznokciem a tipsem, używając pilnika o ziarnistości sto na sto osiemdziesiąt.
Matowimy całą powierzchnię tipsa, najlepiej bloczkiem. Ponownie oczyszczamy paznokcie z pyłu. Przystępujemy do aplikacji żelu. Nakładamy na naturalną płytkę żel podkładowy I P D Bonder. Używając wacika pozbywamy się tak jakby nadmiaru bondera. Możemy delikatnie przeciągnąć go na powierzchni tipsa. Następnie utwardzamy przez jedną minutę w lampie U V. Na filmie budujemy paznokcie używając żelu Builder Pink, który aplikujemy na całej długości paznokcia, zaczynając od skórek. Uważamy, by ich nie zalać. Paznokcie utwardzamy w lampie przez trzydzieści sekund. Kolejnym etapem jest zgrubienie paznokcia w okolicy linii stresu, miejsca najbardziej podatnego na urazy mechaniczne. Aplikujemy równomiernie żel w postaci nitek na mniej więcej środku paznokcia. Czekamy chwilę przed włożeniem do lampy, by nastąpiło samopoziomowanie się żelu. Tę warstwę żelu należy utwardzać przez trzy minuty. Po wyjęciu z lampy przemywamy paznokcie płynem do przemywania masy żelowej I P D. Delikatnie poprawiamy kształt paznokci i wyrównujemy całą ich powierzchnię pilnikiem. Na tym etapie nadajemy paznokciom ostateczny kształt, dlatego należy to zrobić starannie. Do opracowania paznokci zazwyczaj używam delikatniejszych pilników. Na filmie stosuję takie o ziarnistości sto dwadzieścia na sto osiemdziesiąt firmy I P D. Dla lepszego efektu wygładzamy paznokcie bloczkiem. Bardzo dokładnie oczyszczamy paznokcie z pyłu i nakładamy żel nawierzchniowy. Polecamy żele, których nie trzeba przemywać. Na filmie użyto żelu I P D Intense Seal, który wymaga utwardzania paznokci w lampie przez trzy minuty. Żel nabłyszczający nakładamy cienko, podobnie jak lakier do paznokci.
W celu pielęgnacji skórek nakładamy oliwkę. Polecamy pachnące oliwki renomowanej firmy La Chatte. Paznokcie naturalne idealnie nadają się do malowania na nich cudnych wzorów lakierami.